Cześć, Paolo z tej strony. W tym materiale pokażę Wam, jak zdobyć trofeum Ścieżka Furona. Przedostań się ślizgiem z bramy świątyni przez park do Takoshimy bez żadnej przerwy. Mapka Takoshima. Znajdujemy się dokładnie w tym miejscu i musimy się udać do Takoshimy. Więc bierzemy ślizg i lecimy. Tylko powolutku mi właśnie się ślizga, ponieważ nie mam ulepszenia na butach. Tutaj w prawo, tutaj przez składkę. Nie ma z tym problemu. Widzicie, jak ładnie się nim steruje, jak nie ma dopalacza w butach. Bardzo przyjemnie. Tędy, tędy, tędy. I tymi schodami do góry. Ścieżka Furona trofeum. Gdzie to nas wyniosło? Zobaczmy. W to miejsce. Tu jest Takoshima, dokładnie. Czyli z tego miejsca z kółeczka w to miejsce. No i trofeum wpadło. Filmik się podobał, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!